No i witamy na filmu z nabytkiem. Zadowolony.
Dobry,
Do pary będzie do 12. 411 Vario. Zaraz go ładujemy na lawetę. Przyjechaliśmy z kolegami z Kaszowa, już zaprzyjaźnionymi. Nie, Krzysiek? Co powiesz?
Piękny!
Piękny? Wytlakowany, kurwa. Blokadę ścisnąłeś? Na tym, na Joyu? Co to chyba wciskałem?
No.
Jest. O, teraz. Z guzikiem trzeba. Vario to Vario. Kurwa, Mercedesa ci zaraz tam przypierdoli. Kupią sobie 400 jeszcze małą, też mu się spodobało. Zjeżdżają drugim jeszcze chłopaki, bo przywieźli właścicielowi 400 większego zastępcę, 700. Tak my to zgrali, tak to wyszło, że akurat przywieźli mu nowego, a bierzemy od niego 400. Zjeżdża 700. My tu tylko Fendy.
Podnosi go. I wjeżdżamy 400. Wjeżdżamy. Krzychu wprawiony we wjeżdżanie. A zaczep i tak by się przydał automatyczny. Tego.
No, spodnia? Oryginalnego?
Nie, ja kupowałem, mam takiego zepsutego jednego.
Co? No nie, no bo tu powinien być, wiesz co, z tym zamykaniem, bo byle co tu nie wsadzisz, nie?
Ale mogę dać tego zepsutego.
Tam i tak masz automat, to ci gówno z tego.
No i tak by trzeba dorwać gdzieś automatyczny, kurwa, lepszy jest.
No nie,
Taki nie, trzyma. Tu ma taką, to oryginalne jest? Ta osłonka?
Tak.
Szyba otwartotylną.
Otwarta.
Pozamykać i lusterka podkładać.
Koguta zdjąć? Nie, jak złożony to już nie zginie.
Nie. Zatorem jak my przyjechali, to...
Nie, bo i tak mi go zepsuli. Bo i rozleciało się.
Ale jest.
Lepsze to niż nic, bo i tak trzeba będzie pewnie automatyczny kupić, ale...
Tutaj powinno być nacisnąć się, ale nie działa, nie?
Albo ja macie dwa traktory, to z tamtego przełożycie przecież.
Tam mają automat.
No, to mamy taki jak tu masz automat.
No, ale skrzyna pasuje przecież.
Ale to jeszcze możemy naprawić to, nie?
Nie, bo tam wyleciał już ten przycisk. To jak mi już zgięli, to już kurwa się nadawało na złom. Znaczy, bolec jako bolec uciąć trzeba, nie?
Lecimy na mników.
Ale jest słaby.
A skrzynki nie ma?
Nimo właśnie, tu skrzynka na narzędzia, tak?
No.
Trzeba będzie kompletować sprzęt.
Podział. Tu stanę.
No, tak tam. No i zajechaliśmy już na bazę startową, nie, Krzychu?
I będzie.
Daszek wywiało w pizdu.
O, otwarł się. Bo to do filtra, nie? Od razu możesz filtr zmienić.
No wiem.
No, przedmuchamy go od razu.
O, ksiądz idzie, to poświęci.
Ty, powiem mu tak.
No musisz co łaska dać.
No właśnie. Ty myślisz, że tak za darmo?
Nie łajzę po tym łasce.
A, już zagięto. Poprzeczki są teraz.
O, urwany dach, nie.
Urwało zawiasy.
Musiał być udupcony, bo przecież to... No, bo to widział w środku.
A, on tu był na wkrętach pokryty.
No.
Mówię ci, że...
Patrzę się, na dole są...
Halogen ma tutaj rozwalone, widzisz.
Ja... Nie Jarek, no Mirek. Ile my ciągników przywieźli, w żadnym nigdy nie odleciał.
Patrzę się, jakie farmery od dołu są.
No. Dlatego, nie? To dobrze, że nie wyrwało go, ale pęknięty tu jest cały.
Był, no. Zahaczył pewnie gdzieś przy dupcu coś.
Kurwa, może by kupił takie coś.
Będzie kupi, ale za ile?
Za chwilę.
Aliansy sprzedał.
Bo on opony nowe zakładał, tamte 2 lata temu, a te rok temu, bo nie mógł się uciągnąć pod górę.
Do pryskania mamy na nówki, wszystkie cztery. 35 lat ciągnięte. Jak ja zawsze. I ma trzy rządy. Zjeżdżasz?
JD, no. A gdzie masz te?
Kto zjeżdża? Proszę.
No.
Zjeżdżasz?
No.
Rozkręcaj za ten łańcuch.
Zjeżdżam.
On się śmieje ze mnie, a mówi mi,
Zagadała maszyna. Enko.
tak
Tak, zakład mam 24, a ty masz 28.
Nieważne, ale jest
Zmienisz 38 i 28.
Ale nie zgra się, bo tu jest koło mniejsze z przodu.
Ale para przód i tył będzie taka sama.
Kurwa, parę przekłada całe koła. Nie rozumiesz tego?
całe koła. Kamil tak prysk.
Ale tu jest mniejsze koło z przodu, średnica jest mniejsza, 24.
No i co? No i co z tego?
No i co z tego?
No i co, i napędy nie rozdupcy się napęd?
Jak przełożysz cztery koła, to jak ci się rozwali napęd?
Nie dwa przekładasz, tylko cztery, komplet.
Cztery.
Ale średnica nie pasuje, z tyłu jest taka sama, a z przodu nie jest inno.
Ale...
Ale tamte wąskie dajesz, tak jak ja jeździłem i się rozsypał wąs.
No ale w 700, a w tym nie do rady tak. Tu jest inne koło z przodu.
No jak nie da rady, jak Kamil Prysko. Trzy są. 28 do przodu, bo do rzepaku, bo jest wysoko.
Zjeżdżamy z lawety.
Fędziorem.
Widać, bo daje na niebiesko.
To zbieram to stoi, tylko że tak to kompaktowy jest.
To jest?
Kompaktowy
Zgrabnie, nie?
Powiedz, że mu poświęcił.
Co?
Poświęcił go.
Nagrasz go gdzieś?
No jak no? To wsadź go do silnika. Idziesz do ciągnika?
Co to?
Dla ciebie ciągnik.
Kacper, będzie taki? Będzie taki? Tak?
No i co? To tyle w dzisiejszym odcinku. W jakichś tam kolejnych filmach będzie pokazywane wszystko na bieżąco. Co tam może przy nim będziemy poprawiać. Na razie sprzęt trzeba porządnie opić. No i tyle. Będziemy szukać do niego tura na pewno. Oryginalnego fendowskiego. Jak ktoś ma jakieś kontakty albo wie, gdzie taki dorwać w dobrym stanie, to można pisać w komentarzach. Także na dziś tyle. Do następnego filmu.